Siemano, jestem Alexor i słuchajcie, co się stało? Się trochę popieprzyły filmy i wstawiłem piąty, a nie wstawiłem czwartego. Wstawiłem od razu piąty. Po prostu jest najpierw piąty, potem czwarty w playliście. Jak coś. Jeżeli oglądacie z playlisty, to mogliście zwrócić na to uwagę, to odpowiadam wam na to. Um, chcemy zakleić. Ktoś mi wytłumaczy to? Jak my weszliśmy tu, skoro tu jest ziemia? To chyba to jest patologia jednak. Ja tu nie było. Dwa, cztery, dwa, cztery. Ja sobie otworzę tą windę, ale nie będę... Pierwszy. Ja. No to jest kod wpisałem. Idziemy sobie tutaj. Sobie tą kamerę jednak zalepimy. I na ziemię. Dalej otwieramy sobie to, lecimy tu, lecimy tutaj. Dalej wchodzimy tutaj, tu już sobie otwieramy drzwi. Świetnie, to już mamy. Dobra. Ale timing dobry. Świetnie! Ale dobrze poszło. Box, we, hu, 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 Czy coś się zmieniło w trofii? To mi się nie przy... Dam sobie najlepsze strojki, myślę, ale to by było na tyle na ten odcinek. Elo!